Pylontech seria Force H jeden i H dwa to wysokonapięciowe, modułowe magazyny energii wykonane w technologii litowo-żelazowo-fosforanowej. Charakteryzują się dziesięcioletnią gwarancją producenta oraz żywotnością powyżej piętnastu lat. Obie wersje posiadają stopień ochrony I P pięćdziesiąt pięć i są proste w montażu. Jest to kwestia podłączenia dwóch przewodów D C, uziemienia i przewodu komunikacyjnego. Całość konfiguruje się automatycznie za pomocą jednego przycisku znajdującego się na przodzie jednostki sterującej. Pojedyncze moduły mają pojemność trzy przecinek pięćdziesiąt pięć kilowatogodziny oraz parametry prądowo-napięciowe w zależności od wersji, którą Państwo wybiorą. Seria H jeden to moduły bateryjne o maksymalnym prądzie ładowania i rozładowania trzydzieści siedem amperów oraz napięciu czterdzieści osiem woltów, co daje nam możliwość zbudowania systemu o pojemności od siedmiu do nawet dwudziestu pięciu kilowatogodzin. Seria H dwa z kolei charakteryzuje się prawie dwa razy większym napięciem na pojedynczym module dziewięćdziesiąt sześć woltów i prądem ładowania, rozładowania osiemnaście i pół ampera. Zaś maksymalna pojemność takiego zestawu wynosi czternaście przecinek dwadzieścia jeden kilowatogodzin. Rozwiązanie to jest kompatybilne z falownikami hybrydowymi Solplanet, ale także z wieloma innymi systemami hybrydowymi dostępnymi na rynku. Szczegóły znajdą Państwo na liście kompatybilności umieszczonej na naszej platformie B dwa B.